Rozkład jazdy. Terminów kursowania jest. Koleje Mazowieckie. Każdy pociąg ma cztery terminy, trzy, cztery terminy kursowania.
Autobus komunikacji zastępczej ze stacji Skierniewice do stacji Kutno przez stację Jackowice-Żychlin za pociąg Ł K Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Skierniewice-Kutno zatrzyma się przed budynkiem dworca. Planowy odjazd autobusu o godzinie jedenastej trzydzieści. Autobus komunikacji zastępczej do stacji Kutno przez stację Jackowice-Żychlin za pociąg Ł K Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Skierniewice-Kutno odjedzie z placu przed budynkiem dworca. Autobus komunikacji zastępczej do stacji Kutno przez stację Jackowice-Żychlin za pociąg Ł K Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Skierniewice-Kutno odjedzie z placu przed budynkiem dworca. Pociąg Ł K Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej ze stacji Łódź Widzew jedzie na tor ósmy przy peronie drugim. Pociąg Ł K Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej ze stacji Łódź Widzew jedzie na tor ósmy przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Hmm.
Pociąg Ł K Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej ze stacji Łódź Widzew jedzie na tor ósmy przy peronie drugim. Pociąg Ł K Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej ze stacji Łódź Widzew jedzie na tor ósmy przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg.
O.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Czyli wracają o dzisiaj pociągi do Łodzi i z Łodzi na piętnastkę. Tu wracają pociągi, do Skierniewic autobusy.
zero zero dwa.
Kolei Mazowieckich do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Sochaczew, Warszawa Zachodnia, Warszawa Śródmieście stoi na torze drugim przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy Kolei Mazowieckich do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Sochaczew, Warszawa Zachodnia, Warszawa Śródmieście stoi na torze drugim przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie jedenastej pięćdziesiąt. Pociąg osobowy Kolei Mazowieckich do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Sochaczew, Warszawa Zachodnia, Warszawa Śródmieście odjedzie z toru drugiego przy peronie pierwszym.
Musi się kręcić.
Pociąg osobowy Kolei Mazowieckich do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Sochaczew, Warszawa Zachodnia, Warszawa Śródmieście odjedzie z toru drugiego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Rusza. Siódemka. Warszawa Wschodnia. O! Coś. Coś. Chyba jakiś spóźniony pasażer. Falstart. <laughs> Dziewięć. Siedem i dziewięć. Do Warszawy Wschodniej. Hamowanie kontrolne zaraz. Beczki.
Uwaga, na torze pierwszym kierowanie pierwszym jedzie pociąg zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Od Kutna będzie jechało. Coś. Pewnie ten. E I C. Sprewa.
Autobus komunikacji zastępczej ze stacji Skierniewice do stacji Kutno przez stację Jackowice-Żychlin za pociąg ŁKA Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Skierniewice-Kutno zatrzyma się przed budynkiem dworca. Autobus komunikacji zastępczej ze stacji Skierniewice do stacji Kutno przez stację Jackowice-Żychlin za pociąg ŁKA Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Skierniewice-Kutno zatrzyma się przed budynkiem dworca. Planowy odjazd autobusu o godzinie dwunastej piętnaście. Z komunikacji zastępczej do stacji Kutno przez stację Jackowice-Żychlin za pociąg ŁKA Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Skierniewice-Kutno odjedzie z placu przed budynkiem dworca. Autobus komunikacji zastępczej do stacji Kutno przez stację Jackowice-Żychlin za pociąg ŁKA Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Skierniewice-Kutno odjedzie z placu przed budynkiem dworca. ŁKA Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej do stacji Łódź Widzew przez stację Zgierz Łódź Kaliska stoi na torze ósmym przy peronie drugim. Pociąg ŁKA Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej do stacji Łódź Widzew przez stację Zgierz Łódź Kaliska stoi na torze ósmym przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej dwadzieścia pięć. Autobus komunikacji zastępczej do stacji Skierniewice przez stację Bełchów za pociąg ŁKA Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Łowicz Główny Skierniewice zostanie podstawiony przed budynkiem dworca. Autobus komunikacji zastępczej do stacji Skierniewice przez stację Bełchów za pociąg ŁKA Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Łowicz Główny Skierniewice Zostanie podstawiony przed budynkiem dworca. Planowy odjazd autobusu o godzinie dwunastej dwadzieścia. Intercity Zielonogórzanin ze stacji Zielona Góra Główna do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Skierniewice, Żyrardów, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna wjedzie na tor szósty przy peronie drugim. Pociąg Intercity Zielonogórzanin ze stacji Zielona Góra Główna do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Skierniewice, Żyrardów, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna wjedzie na tor szósty przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer szesnaście piętnaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer czternaście trzynaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer dwanaście jedenaście znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer czternaście. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg ŁKA Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej do stacji Łódź Widzew przez stację Zgierz i Kaliska odjedzie z toru ósmego przy peronie drugim. Autobus komunikacji zastępczej do stacji Skierniewice przez stację Bełchów za pociąg ŁKA Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Łowicz Główny Skierniewice odjedzie z placu przed budynkiem dworca. Autobus komunikacji zastępczej do stacji Skierniewice przez stację Bełchów za pociąg ŁKA Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Łowicz Główny Skierniewice odjedzie z placu przed budynkiem dworca.
A tam to jeszcze poczeka. To nic nie chcesz.
Pociąg Intercity Zielonogórzanin do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Skierniewice, Żyrardów, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna odjedzie z toru szóstego.
Się gonić.
Gama. Tam coś nie. Platformy jadą. R C P. jedenaście E D zero dwadzieścia dziewięć. Bahnoperator jednak.
Pociąg ŁKA Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej ze stacji Łódź Widzew jedzie na tor ósmy przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Impuls. Flirt. O, Skra. zero zero dwa.
Osobowy Kolei Mazowieckich ze stacji Warszawa Wschodnia jedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Uwaga, po torze szóstym przy peronie drugim przejedzie pociąg bez zatrzymania. Po torze szóstym przy peronie drugim przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
piętnaście. Tylko się pojawia pociąg, zaloguj się do Wi-Fi. Koleje Mazowieckie. Tu odpaliłem, jakbym jechałem. To piętnaście chyba i dwanaście. Wykrywa od razu. Zasięg nadajników jest spory tych w kolejach mazowieckich. Pięć.
Sprewa, spre. Wklejane okna. Za szybko nie jechał. Piąteczka. Husarz. Zjeżdża na tory postojowe. Flirty. Coś cysternami wjeżdża. Zielona siódemka? Jamnik chyba. Zielony jamnik. Hm. Jedzie dalej. Zatrzyma.
Suwałki do stacji Świnoujście przez stację Kutno, Konin, Poznań Główny, Stargard, Szczecin Dąbie, Szczecin Główny wjedzie na tor szósty przy peronie drugim. Pociąg Intercity Podlasiak ze stacji Suwałki do stacji Świnoujście przez stację Kutno, Konin, Poznań Główny, Stargard, Szczecin Dąbie, Szczecin Główny jedzie na tor szósty przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją.
Podlasiak idzie. Zaraz szybko odjedzie, bo nie mam czasu bardzo. Spodziewam się gości w domu. Dzisiaj. Luzak się trafił. dziesięć dwadzieścia pięć. A tutaj setka jamniczek. Zamoyski jedzie teraz. Opóźniony jest lekko. Objazdowo jeździ przez Łowicz, bo awaria nastąpiła w pociągu na linii szesnaście Kutno-Łęczyca. Wróciły pociągi na linię piętnaście. Od dzisiaj czwartego września. Jakiś miłośnik kolei. pięć minut opóźniony.